Nie no, nie no, ku... Co to jest? Nie, ała! Rzucasz we mnie, kurwa, jakimś... Je... Nie! Dzień dobry, witam w trzydziestym czwartym odcinku z gry Half-Life dwa. Yy, I w czwartym odcinku z gry Half-Life... Nie wiem, czy w czwartym, ale w każdym razie z, konkretnie z epizodu pierwszego. Jesteśmy w takiej trochę ciężkiej tutaj sytuacji, bo tu wszędzie są kurwa miny. I przeróżne inne... Dobra, ja, ja, ja mam inny pomysł. O, o kurwa, no! Je, jebany... Jebana fala uderzeniowa. Niech to się tam powybucha. Chyba już. Możemy schodzić powoli. Dobrze, że miny tak nie działają już. Nie no, o. Prąd.
There you are. I thought you might have forgotten about me.
Chodź, Alex, idziemy. Ja bym bardzo chciał o wielu rzeczach zapomnieć. No kurwa. Ja pierdolę. Po prostu. Ta jeszcze miny. Wszystko jest kurwa naraz. Pierdolę, to wracam do domu, kurwa. E. A pierdolę. Zaczynają denerwować te, te co tu się dzieje, to wszystko. No zastanawiam się w sumie nad dniem bez przeklinania, bo strasznie dużo przeklinam, to też zauważyłem. Hmm.
Here we go again.
Co? O nie!
Get back!
Nie! Pierdol się. Pierdol się. Pierdol się. Zadziałało. Świetnie. U, kuszę. Kuszę mamy. Mamy kuszę. Mamy kuszę, ja się nie uduszę. Tutaj coś mamy? Chyba nie. Wyjęliśmy chyba tamto pole siłowe, prawda? Prawda. Kusza działa. Kusza jest pod piątką, tak? Okej. Nie chciałem się wysadzić, więc to wyjmę.
Zdechł. Kto tam strzela? Nikt. Stacjonar. Musimy się chyba tam dostać. O Jezu, ich dużo jest. Czemu masz tyle amunicji do shotguna? Strasznie dużo to było. Trochę się tym zdziwiłem. No wchodźcie tu, zapraszam, kurwa. Zapraszam do tańca. O kurwa, o kurwa. Ja się chyba przy balecie potknąłem. Gdzie, gdzie oni jeszcze? Skąd on tu wyszedł? O jest, sorry, kurde. Straszyłeś mnie. Teraz to się suń.
What are you still doing here? Everyone should clear out of the city.
The Combine's not making it easy. We're trying to get enough people together to force our way through to the train station. People are meeting up in a safe house nearby.
Can you take us there?
You bet. Let's go. This way.
Dobra, lecimy, spoko.
Hey, it's me. Open the door.
What's the password?
I'm not even gonna tell you to shut up.
Come on in.
Previously, certain protein chains important to the process of embryonic development were selectively prevented from forming.
You're Kleiner's daughter, right?
Uh, no.
Mm.
My dad's Odessa Cubbage.
This is no longer the case. For those so inclined, now would be an excellent time for procreation.
To think, all I used to want to do was sew
Which is to say,
Odessa
and charms.
Uh,
Cabbage?
in layman's terms, you should give serious consideration to doing your part for the revival of the species.
is Doctor Kleiner really telling everyone to get busy?
We must make the most of the time we have, as it is by no means certain how much time we have secured ourselves before the Combine attempt to restore their dominion, as they certainly shall.
Jest. Tak. Tak mówi.
Since this is, in fact, the first opportunity we have had to speak openly of the baleful influence of the Combine, there is much ground. And in fact, I hope to institute a series of useful bulletins in the days ahead.
What the hell? Let's find another way up.
However, for now we will have to content ourselves with some relatively
Light 'em up!
O nie, bo to...
meager explanations.
O!
The stabilization of the C seventeen reactor has had repercussions that cannot
Headcraby tu wleciały. Czemu ty jeszcze żyjesz? Kurde!
though we dared speak much longer yet.
Time. The destructive pulse forced a damper on the entire network of linked Citadel reactors.
Okej. Jebana deska!
Thus, I believe that all combine, combine portals have failed completely, as well as all communications systems.
Znowu kurwa deski! Nie no, nie no kurwa. Co to jest? Nie, ała! Rzucasz we mnie kurwa jakimś... Ja pierdolę! Nie!
However, this is most likely even the relatively
No sobie jaja se robicie, naprawdę. Dychaj, kurde.
as they poured greater numbers.
Co to było? Nie, nie, nie.
In addition to completely xenophilic species, there are many modified post-human allies already on Earth who will be doing their establish lines of communication and supply to larger forces.
Pierdol się. Ja pierdolę znowu. Nie da się przejść, bo deska leży. Ja pierdolę.
Even so, there is greater reason for hope now than at any time in the past decade.
I blame Odessa Cubbage.
I met Odessa Cubbage one time.
We have made, in secret, several technological advances
What an idiot.
Mm, I don't trust those Vortigaunts.
which we will do our best to deploy in advance of the Combine's return.
I blame Black Mesa.
We continue to diligently assemble a new generation of scientists
Co wam Odessa Cabbage zrobił, który nie istnieje?
Doctor Kleiner says we can mate now.
and technicians.
Kurwa.
That I needed his permission.
For what the Combine fear the most technicians.
Says we can mate now. Not
O, cześć.
What the Combine fear the most is not any
Taking the scenic route, eh?
Mm, tak.
tangible human weapon, but our will, our intellect, our ability to respond selectively and rationally to every terror they turn against us.
Everything we do seems to make things worse.
This was such a nice neighborhood.
We place our firmest hope in the human spirit, even knowing how easily it can be shattered.
Niech to się jeszcze bardziej zawali. Będę wdzięczny.
Combine,
Awesome shot!
themselves to be co-opted and purged of their humanity.
Ale te napisy, kurde, zasłaniają połowę ekranu.
Gordon! Alyx? I don't believe it.
Ja też nie wierzę.
How the hell did you get out of the Citadel?
We're not exactly sure. All I know is the Vortigaunts had something to do with it. But what about you, Barney?
I'm doing okay, just going crazy trying to...
They found us!
Aw, hell, Gordon? Were you followed again?
We stole some information from the Citadel on our way out. Way out. I don't know what it is yet, but it's important enough that they've been hounding us the whole way here.
Well, that puts the pressure on. Look, we gotta get moving. You guys know about the evacuation trains, right?
Yeah.
Yeah, well, we've been planning to make a push on the train station. Now it looks like we're gonna have to cut a path through every chicken shit Metrocop who's having second thoughts about defending City seventeen.
If Gordon and I took a separate route, we could draw the Combine away from you. That'd give you a chance to get the trains filled up before we get there.
Really? Well, if you say so. Now, come here, look over here.
Okay, across this bridge, over the rooftops, is a safe path to the station. You two head that way. I'll hit the streets and round up everyone who's been waiting. We'll meet you there.
Sounds good. Let's go.
Hey, Gordon, before you go, I was getting tired of carrying this around. Listen, I don't have many more of these, so try not to lose this one, okay?
Dawaj.
I don't green anymore.
Mamy łom.
Go on across, Gordon.
Mamy łom.
She's waiting for you. You lucky duck, you.
Mamy łom. Jest łom.
See you at the station!
Łom, mam łom. A! Kurwa! Dobra, idziemy dalej. O ty kurwo. Mm. Kurde, nie... Miałem zamiar puścić ich, wybu- wybuchnąć ich, ale nie zdążyłem. Ale odleciał pięknie. Jezu. Kanonierka? Co to? Kurwa, ale... Jebana. Um. Jak my to możemy opuścić? Aha. A ty już nie żyjesz! Co tak leżysz? Mm, rozmyślam sobie. <laughs> Mm, to jest jakieś dziwne miejsce, wygląda trochę jak szpital. Mm. Sądząc po łóżkach, to jest szpital.
Hey, a hospital.
No właśnie.
Keep an eye out for medical supplies.
Kurwa, no zombie trafiłem, no. Oje, a pierdolę. A!
Jak my zamierzamy, kurwa, przejść? O tak. Nie no, nie ma tu apteczki. Apteczki by się tu przydali bardzo. Boję się. O, już wiem czego. No właśnie. Gdzie on spadł? Ała! Dobra. Musimy go ukatrupić. Aczkolwiek nie mam... O! Jebany! Kurde. Oczywiście Alex, Alex się boi. O, aha. Jest, dostał. Kurde. Trudne to jest. Dostał znowu. A! Gdzie on jest? Jest! Dobrze, udało się go. Jeszcze mi tutaj wpada amunicji, daj mi więcej zabrać. Śmieciu.
Wow! I mean, holy... That was... Jesus, Gordon, you're a real terror.
Gdzie ty kurwa jesteś?
Think it's dead?
Tu.
Maybe you should whack it with a crowbar just in case. Oh, God, not again.
Chyba nie żyje. Ale ci żyją.
Nie wyszło to, co chciałem zrobić. Granat nie wyszedł. O, ja pierdolę. Dobra. Okej, udało się nawet zrobić to, co chciałem.
So much for medical supplies.
Uuu.
<laughs> I found a shotgun.
Alyx będzie z shotgunem strzelała? Kurde. A tego jeszcze nie było chyba. O! Mina, mina zasilała pole siłowe?
Shooting!
O kurwa, ile was tu jest? O jakie było. Idziemy dalej. Ała! Gdzie we mnie drzwiami rzucasz, skurwysynu? Może nie łomem. Idziemy dalej. O. Sobie operowali zo- zombie. O kurwa, mina. Ja, rzucimy im granat. A kurwa mać, drugi raz na to samo. Jak ja jestem rozjebany. Suń dupę. Nie no, kurwa. Tak, bierz go, bierz go. Jeszcze ja pitole nie wziął go. O kurwa, ahau!
Hate these things.
Nie zdążyłem zareagować. To spadło z sufitu. Dobra, teraz pytanie, w którą stronę mam iść. Chyba w tą. Tak. Ewidentnie.
Ała! Rzucają, kurde, stołami człowieka. A że podoba mi się taka y, sekwencja. Jest naprawdę dojebana. Dojebanana. Dojebanana. <laughs> Dojebanana. Nie. Granat.
Get
Wszyscy zdechnięci? Chyba tak. Zostaje tylko wskoczyć tu.
after you.
O, o, iść do wody.
Oh no!
Ależ...
Gordon, are you okay?
No.
Oh God, more zombies!
Nie podoba mi się to miejsce. Tam to było fajniejsze, ja bym wolał tam zostać. Okej. No dobrze, ale jesteśmy w takim miejscu, że możemy już kończyć powoli nasz odcinek. Ja was serdecznie żegnam. Do zobaczenia w środę i niedzielę. No i do widzenia.